Pogrzeb żony Ryszarda Rynkowskiego poruszył Polskę. Wzruszające słowa, łzy i wyjątkowy obraz Edyty. Nie da się przygotować na taki moment, pożegnanie ukochanej osoby, która towarzyszyła w życiu prywatnym i artystycznym przez niemal dwie dekady. 27 września 2025 roku o godzinie 11:30 w Brodnicy odbyło się ostatnie pożegnanie Edyty Rynkowskiej, żony znanego i cenionego wokalisty Ryszarda Rynkowskiego. Uroczystości pogrzebowe miały głęboko symboliczny i wzruszający charakter. W tym dniu emocje sięgały zenitu, a w kościele pod wezwaniem Jezusa Miłosiernego panowała atmosfera pełna zadumy, ciszy i łez. Mszy żałobnej przewodniczył ksiądz Janusz Jezusek, ten sam, który 19 lat wcześniej udzielił ślubu Edycie i Ryszardowi. Jego obecność miała dla rodziny ogromne znaczenie. Duchowny znał zmarłą, znał jej relacje z mężem i synem. Dlatego każde jego słowo, gest czy modlitwa były nacechowane osobistym bólem, współczuciem i szacunkiem. W nekrologu, który pojawił się wcześniej w mediach, rodzina zamieściła szczególny apel: zamiast przynosić kwiaty, żałobnicy proszeni byli o datki na rzecz Fundacji Dary Losu w Brodnicy. To właśnie ten gest skromny, ale znaczący nadał całej ceremonii charytatywny wymiar, który z pewnością odzwierciedlał charakter Edyty. Kobieta od lat angażowała się w pomoc potrzebującym, a teraz nawet w chwili pożegnania jej pamięć miała służyć innym. W kościele, tuż przy ołtarzu, znajdowała się biała urna z prochami Edyty Rynkowskiej. Minimalistyczna, bez zdobień, otoczona kilkoma białymi kwiatami. Nie było wieńców, wiązanek ani bukietów, które zwykle towarzyszą podobnym uroczystościom. Ten brak był jednak pełen wymowy, w prostocie kryła się siła, godność i pokora. Obok urny znajdowało się czarno-białe zdjęcie zmarłej, wyjątkowe, bo uchwycone w lekkim uśmiechu. Twarz Edyty promieniała ciepłem i spokojem, jakby chciała dodać otuchy wszystkim zebranym. W pierwszej ławce zasiedli Ryszard Rynkowski i jego 17-letni syn Ryszard Junior. Siedzieli blisko siebie, bez słów, w milczeniu dzieląc ciężar bólu. Obaj starali się zachować spokój, ale łzy i wzruszenie były widoczne w każdym ich geście. Ryszard próbował zwrócić się do zgromadzonych. Wstał, wziął głęboki oddech i powiedział: Chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za obecność i że was jest tyle. Wszystkich krewnych, wszystkich przyjaciół zapraszamy do restauracji na wspólny obiad wspomnieniowy. Jednak już przy pierwszych słowach głos odmówił mu posłuszeństwa. Wzruszenie przejęło kontrolę, a milczenie, które nastąpiło później, powiedziało więcej niż 1000 słów.
Ksiądz, który prowadził nabożeństwo, wygłosił poruszające kazanie, zwracając się wprost do Ryszarda i jego syna. Drogi Ryszardzie, Ryszardzie juniorze, pożegnanie to trudny temat. To coś, co musi wypaść pięknie i godnie, coś, co nosi się w sercu i o czym będzie się pamiętać. Żegnają się ludzie, którzy się kochają i życzą sobie kolejnego spotkania. Pożegnanie żony i matki to trudny moment nie tylko dla was, bliskiej rodziny, ale dla nas wszystkich, powiedział duchowny z głębokim współczuciem i zrozumieniem. Po zakończonej mszy kondukt żałobny udał się na cmentarz parafialny, gdzie urna z prochami Edyty została złożona w rodzinnym grobowcu. Choć ceremonia była kameralna, jej wymowa była potężna, to nie była tylko uroczystość pogrzebowa, ale też hołd złożony kobiecie, która przez lata była nie tylko żoną artysty, ale też jego opoką, inspiracją i serdeczną partnerką życiową. Portal Super Express opublikował później zdjęcia z uroczystości. Fotografie ukazały ogrom bólu, jaki malował się na twarzach żałobników, przede wszystkim Ryszarda i jego syna. Uchwycono momenty ciszy, skupienia i wzruszenia. Nie było blichtru, fleszy, mediów, był smutek, prawdziwy i namacalny. Śmierć Edyty Rynkowskiej to nie tylko osobista tragedia artysty, ale też ogromna strata dla wszystkich, którzy ją znali i cenili. Pozostawiła po sobie nie tylko pustkę, ale i światło w postaci wspomnień, wartości i gestów, które nie zgasną z ostatnim dźwiękiem ceremonii. Dziś już nie ma jej fizycznie, ale nadal żyje w sercach męża, syna i tych, którzy ją żegnali z łzami w oczach.